To jest drugi dzień, jak trafiliśmy do tego piekła. Ej, <laughs> przez chwilę autentycznie myślałem, że wychodzisz tak od, autentycznie giniesz, od razu. <laughs> No nieźle. Witam wszystkich bardzo serdecznie, serdecznie, jestem BASTEK, a to jest kolejny odcinek z Escape the Backrooms, dzisiaj ze mną jest Olinkowy.
Siema!
I dzisiaj jest... jest ogólnie dużo do zrobienia, nie?
No, tu może być pierwszy klucz, bo ostatnio w tych drzwiach mniej więcej był ostatni klucz.
Mm, tak.
E, tu masz latarkę, tu masz latarkę.
Oczywiście, już oczywiście już biorę. Ja tutaj chyba latarka, mordo. Yy, no, w ostatniej próbie nam się nie udało, ale tutaj spróbujemy teraz. Spróbujemy, żeby nam się udało.
Mm, No, ostatnim razem...
I mam nadzieję, że się uda, tak. Także lecimy tutaj sobie.
Tym razem nie.
O, jest ten ziemeczek.
Czemu on tym razem jest... Wiesz, o co chodzi? O! Od razu trafiłem na pokój. Wiadomo, który.
Od razu wam powiem, widzowie, jeśli chcecie więcej tego typu materiałów, wpadajcie na Discorda, suba, łapa w górę. Sub, sub, łapa w górę i
Ej, nie chcę cię martwić, ale tu ogólnie nie ma klucza w tym pokoju, ani jednego.
będzie git. No już znalazłem jednego.
Ej, jakby co? Masz... Ej, dawaj do pokoju, bo nam się tak zrespił, mamy takiego seeda, że mordo, wszystkie klucze są w środku.
Pierdzielisz.
Nie.
O, to jeszcze co tutaj wsadziłem. Jest.
Ale tam był klucz. No i nam się udało.
Nie, proszę nie, nie mów.
Ale c- ale co to za łatwy seedzik był. O nie.
Nie, proszę nie mów mi, że to jest ten level. Nie, czy to nie jest ten pies przypadkiem?
Mm, nie, to nie jest. Proszę. To nie jest pies. Nie jest pies.
Nie.
Ale podobnie. Tylko że... Tylko że nie. Co to jest? Do jasnej, ciasnej. Dobra.
No czekaj, to jest jakiś pokój ram.
O, no, no!
<laughs> Dobra.
<laughs>
Chodź tutaj, o, jest, są kolejne drzwi. Dobra.
To też jest chęć jakaś. Dobra. Mm. Dobra, idźmy ten.
Myślę, że to jakieś oczy są w ogóle, to jakieś...
Co to? Okej, teraz mamy uruchomione na pewno.
To jest jakieś... Jakaś kupa.
Lama. Lama jakby oleju.
Masz latarkę, skąd masz latarkę?
Okej. Chodź, tu jest jakieś przejście na dół.
O, jest, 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 jakieś są jakieś drzwi, mordeczki. Yy...
O, chodź, tutaj jakieś więcej. Jest. No!
Noż... Ej, to jest winda, to jest winda, winda, winda.
O! O! O. No to szybko nam poszło z tym poziomiem. Ale wiesz co, tam było jakieś przejście w dół i zastanawiam się, czy tu czasami nie jest tak, że możemy w różne poziomy, różnymi ścieżkami pójść i w różne poziomy trafić czasami.
Okej, to jest bardzo proste, gdzie jesteśmy.
Okej, widzę, że tutaj...
W... Jesteśmy w twojej... O! A
Ej, poczekaj, bo...
nie masz security over there.
Stay in the light! Nie! Jakiś nowy ten ziomeczek będzie nas gonił. Aha.
O! O, okej.
To też Olek, z czego będziesz kojarzył, no nie?
O! Nie, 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 chodź.
Drugi, drugi, drugi.
To są... Myślałam, że zero to będzie backroomsy. Okej, um,
To jest tam strasznie ścin, poczekajcie chwilę. Dam sobie na...
chwila. trzydziesty siódmy, bo tu są różne pokoje.
Dam sobie na... O! O, to widzicie, jak ładnie teraz?
Tu jest siódmy pokój. Czemu tu jest? A tu nawet nie ma...
Wyjście ewakuacyjne ogólnie jest. O, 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 coś mam. Ej, Olek!
Tak, tak.
Jest wyjście ewakuacyjne ogólnie tutaj. Jakieś.
E, tak, idziemy do wyjścia. Słuchaj.
Dobra, ja idę.
Tam, tam.
Wait! Ej, to mi, te drzwi mi przypominają z S C P, no nie?
Ej, no bez kitu, takie środkowe S C P.
Autentycznie. Security check.
Meg. A czekaj.
Kurde.
Ej, sprawdź, czy to nie było Meg. To jest Meg, co nie? Patrz, BASTEK. BASTEK.
O cholera.
Spójrz, spójrz, spójrz. Tu jest napisane Meg, BASTEK. Prawda? Meg tu jest napisane. Pokaż. Pokaż. O.
Cholera.
A bez latarki spróbuj. Odpalonej może.
Ej, nie mam latarki.
A. Czemu to jest jakieś... Okej.
Dobra, chrzanić to idziemy.
Co to jest? Security check. Ewa L D. Um.
Weźcie to zrób, bo ja nie wiem. Ej, czekaj, myślałem, że się zablokowałem. Dobra. <clears throat>
O, okej. L D E, L D A, E, C P, A, sześćdziesiąt. Nie. O, dobra. L D A. L D A.
Okay.
Widzicie ten skok, widzowie? Wyskoczcie jak Mario tutaj, kliknijcie suba, tak wiecie.
A to jest troszkę...
Tak głową.
A, bo
Co ty tam w ogóle, chłopie, robisz, co? Powiesz, wytłumaczysz mi.
takie, mam takie napisy z prawa i muszę tu znaleźć dopasowanie.
No.
L D A pięćdziesiąt, okej. Co?
To ja czekam w takim razie.
Okej. L D H L. Out.
W ogóle najlepsze jest to. No.
Okej.
No dobra.
O! Czemu tu jest tak ciemno?
O, kolejne coś.
A tu masz coś? Daj, daj. Boję się. O! Okej. Ej, patrz!
Okej.
Tu są backroomsy!
Welcome password. Yy,
Okej.
yy, komputer dwa.
Eee.
Nie. <laughs> Wiesz, o co chodzi, nie?
Ej, to nie jest hasło, które by każdy chciał usłyszeć.
Nie wiem, backrooms.
Ej, to nie jest ha-, to nie jest hasło.
To niestety nie da się otworzyć, ale wiem, że O, O R T. Dobra, I heard you, I heard you, definitywnie, I heard you.
Pierwszy. Mamy level zero. To jest jeden minimal danger.
Czyli miałem rację?
Garage. Minimal danger. Gate exe.
Dlaczego to nie działa, ja się pytam.
To jakieś zablokowane gówno są. Dobra, gate exe. To protect our survivors. Our survivors, we placed restrict areas in high security mode.
No kurde!
Went areas.
Możesz mi wyjaśnić, co tu się do cholery dzieje?
O, M E C to jest Major Explorer Group. Group. Uh, type of from C users make desktop gate exe. Um,
Możemy stąd iść.
you've unlocked the high. Okay.
Mhm.
A może jest na tym coś jeszcze? Mm. I P A I I
Aha, to jest to, czekaj.
Okej. Chwila. I tu też. Chwila.
Okej, mm, spróbowałem tego, nie, nie da się. Nie wiem. I heard you. It, aha, it! Aha, okej. Super.
Dobra, to się... Mamo! Możesz nie? Mam, odpowiedź jest tak!
Okej.
Dobrze. Okej.
Level zero. Survival difficulty. O co tu chodzi?
Okej, mam tą. A co tam jak się...
Ability Bubble Zone.
A po prostu nie możemy...
A mamy sobie przybliżyć, czekaj, potrzeb.
Ta winda po prostu nie zadziała? Nie da się jakoś kliknąć czegoś?
Ruskie?
Um. Dobra.
Dobra, widzowie. E, co mamy tutaj zrobić?
Chwila, tu coś nie. O.
Czekaj, czekaj, wy, wy, wytniesz to. Jacek, powiedz mu, że ja nagrywam. Hmm. Dzięki, że ty się chociaż ten. Dobra. trzy, dwa, jeden. Dobra. Co mamy tutaj zrobić, powiedz mi.
Ja bym się wrócił, bo ja jakieś niby gate exe uruchomiłem, więc może to po prostu działa i nie było jakichś fanfarów.
O.
BASTEK! W miejscu, z którego wychodziliśmy, była brama z ich logiem. A ja uruchomiłem gate exe. Tak.
I to już? A, okej.
I teraz sprawdźmy.
Nice, pogchamp, widzowie. Dobra, idziemy.
Stay in the light.
Nie. Mhm. Okej, okej, widzowie, super. Super.
Zarąbiście. <laughs> Okej. Dobra. To, to, to zróbmy jeszcze raz, to na szybko.
Bez problemu, bez problemu, widzowie.
To się otwiera, czyli jesteśmy już w następnym. Nie!
Nie
Dobra, dobra, co my tutaj mamy robić?
w ogóle. Nie wiem, co my powinniśmy w ogóle teraz. Okej, okej. I biegnijmy do światła. Tu jest światło, tu biegniemy, tu biegniemy.
Dobra, co mamy tutaj robić, słuchajcie?
U. Co to jest? Ej, patrz! To... Gdzie ty jesteś? Miałeś biegnąć za mną. Brawo.
No kurde!
Jak światło mrugo, to się wyłączy za sekundę. Nie chcę żyć bez ciebie.
No weź daj się zabić.
Czy to jest tak ciężkie do zrozumienia, że jak mruga, to...
Boże. Dobra, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Nie denerwuj się, Andrzej.
Stay in light, myślisz, że co oznacza? Okej. Stamina. Czekamy, czekamy. Jest ciemno jak w, w twojej... d-
Ej, to nie było śmieszne.
Okej.
Karton, czy ja mogę się do niego schować? Oczywiście, że nie.
Patrz, Poland. Poland. Widzisz? Karton.
A, jaki uśmiech.
No. Made in Poland. No czy ty to widzisz? Nawet tutaj jest Polska. Made in Poland.
Gdzie?
Co? No tu na nalepce masz Poland. Na kartonie masz napisane Poland.
No bez kitu.
A ty możesz... Wiesz. Coś tu znalazłeś? Tych? Gdzie ty polazłeś?
No jak to zdechłem? Jak przecież już byłem na miejscu.
Może nie.
A, bez sens.
Ej.
Nie no, widzowie, co to w ogóle ma być?
Sam jesteś
Byłem dobrze. Robiłem wszystko dobrze, a tu kupa. No i patrz, i ty też umrzesz. No to nie umarłeś, no. No super. No.
Okej. Tu też, ta, to są te same kartony. O Boże, czy coś tu będzie? Czy ty coś myślisz? Nie, wiesz co, mi się wydaje, że ten pixel to jest ten...
Jedna plama krwi.
Ej, nie mów tak, bo... Mordeczko, I D to jest moje ogólnie.
No to zrobisz blura, nie? <laughs> Czysto.
Okej, tak się upewniam, <laughs> upewniam się. Okej. Tu zobaczmy. Upewnienie. Widzisz, tak od razu. Podchwytliwie.
Uff. Dobra, zdążyłem. No nic tu nie...
Bądź gotowy, bieg-, biegnij od razu, biegnij od razu.
Nie, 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 nie. Tam widać twoje ciało tylko.
I rura. No, aha, okej.
Nie zdążyłbym. Nie.
Nice. Ładnie, pięknie.
Okej.
Dobra, nice. PogChamp.
Station.
O, siema.
Idziemy do fun czy do station? Dawaj do fun. Ja chcę zabawę. Dobra, dawaj idziemy powoli. No chłopie, to jest... Ale to jest... Kurna, to jest creepy. Dawaj powoli, bo jak coś zacznie nas jeszcze gonić, ty.
No dobra, no w sumie to nie jest zabawne, żeby nas żeby coś gonić.
Dobra.
No to jest jakaś nieskończona lejka, nie?
Ale ty możesz nie... Dobra tam. Kończy się kiedyś, ale ty możesz nie biec. O co ty wlę?
To co jest grane?
No nie biegnij. Ja się boję, nie zostawiaj.
No dobra, nie bój się.
Spojrzałeś za siebie.
No bo patrzyłem, co ty robisz.
A, myślałam, że przestraszyłem ciebie i pomyślałeś, że serio potwór nas goni.
Ja, a ja mam dosyć powoli.
Jezu, patrz, to, to, to się nie kończy za nami. Co to było? Słyszę coś. Słyszę.
Ja też. I obawiam się, że będziemy musieli spierdzielać do tyłu. W tył, zwrot.
Ja się boję, że dostanę lagi takie jak teraz dostałem i będziemy musieli...
Też zostałem przed chwilą takie. No weź, nie biegnij.
A tam...
Chodźmy równolegle, tak wiesz, równolegle do siebie, no.
A nie wiem, czy jest mądre.
No ja muszę cię wyprzedzić, sorry.
No, równolegle. No nie biegnij, ja się boję.
Jest latarka.
Co to było? Co to było? Co to było? Co to było?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Co było? Co to było?
Nie, spokojnie, spokojnie, Olek. Wracaj.
Co to było? Co to było? Co to było?
Wracaj!
Co, nie biegnie?
Chodź. Nie.
No przecież to nas wygnało, Ewi, chodź, w drugą stronę idziemy.
A może i ta? Ej, bez kitu, bo ja mam ciągle sprinta. Definitywnie mamy uciekać szybko.
A ty widzisz gdzieś sprinta?
No nie, ciągle po prostu możemy biec, nie? A tak to nie możemy.
No.
Dobra, widzowie, nice. To daje, to daje po prostu, to daje, to na pewno z procentową e, trzeba biec. Dobra, ale przez ile tak?
I zacznie nas zgonić jak przed chwilą i my akurat staniemy sprintem. Bo się okaże, że...
A co jeśli tak naprawdę to mamy... No weź na mnie zaczekaj, no.
O, patrz.
Station Fun.
A, właśnie. Dobra, chodź do station.
Chcę zabawy.
Ale pamiętaj, jak się skończyła zabawa. No zabawnie się skończyła zabawa, ale także idziemy w drugą stronę się też skończyła. No i tak się skończyło. Iście w stronę zabawy. Nie wiem, czemu myślałem, że przejście tu jakieś było. Nie, myślałem, że... Słyszałem coś tu.
To już niedaleko.
Na pewno już niedaleko.
Patrz, ja już to widzę tak, no nie?
No.
No kurde, ciągle mi się wydaje, że... A, że już dobiegamy, a to...
Bo to jest... Cały czas się...
O kurde. Ej. Ha! Gdzie ty jesteś?
BASTEK? Gdzie ty jesteś?
Bo ty... A bo ty do przodu pobiegłeś. A.
E, I don't like the sound of that, I need to run było napisane. Ej tu! BASTEK, BASTEK, BASTEK.
Zasrany nieludź. Aaaa. Ja pierdzielę, ja nie, nie, nie w tą dziurę. Aż wszedłem.
Okej. Zadziała? Zadziała. Okej.
Aaaa. Dobra, widzowie, to chyba było na dzisiaj na tyle, co?
No, no tak.
Dobra, to na dzisiaj było tyle.
To.
Wpadajcie na Discorda, łapa w górę, subik. Yy, no, także trzymajcie się, do zobaczenia i cześć. Elo.
Elo.